Dzień dobry, szalom. Niniejszym rozpoczynam nową y, serię y, dotyczącą gramatyki. Jest to wprowadzenie do gramatyki hebrajskiej. Obiecałem ci, co śledzą mój kanał od jakiegoś czasu, wiedzą, że obiecałem drugi moduł nauki języka hebrajskiego i tam planowałem też wprowadzić aramejskie elementy i troszeczkę będziemy też studiować grekę, ale niezależnie od tego, bo ja to podtrzymuję, ale niezależnie od tego postanowiłem też dokonać takiego wprowadzenia głębszego do gramatyki hebrajskiej. A więc tu się będziemy zajmować nie słownictwem, nie praktycznym czytaniem pisma, ale właśnie samą gramatyką. A jest to bardzo ważne. Więc lekcja pierwsza, Shiur Echad, Shiur Rishon. Nie przypadkiem zamieściłem na pierwszej stronie tej lekcji zdjęcie menory. Menora doskonale nadaje się do zilustrowania siedmiu szablonów, według których funkcjonują czasowniki hebrajskie. Szablony te, znane w języku angielskim jako templates, po hebrajsku zwane są binyanim, czyli budynkami. Binyan, budynek, binyanim, budynki. Każdy z hebrajskich czasowników może zostać sklasyfikowany do przynajmniej jednego z wymienionych szablonów. Niektóre czasowniki występują w kilku binianach, co konkluduje zmianę ich formy oraz znaczenia, o czym przekonacie się jeszcze w tej lekcji. Każdy więc hebrajski czasownik posiada swój szablon, template, zwany binyan, oraz swój rdzeń, zwany po hebrajsku szoresz, dosłownie korzeń. Tutaj na górze widzimy trzy, samo, trzy spółgłoski. Alef od prawej, tutaj jest Chaf i Lamed. Rdzeń, korzeń, szoresz jest zwykle utworzony z trzech spółgłosek. Rzadziej z czterech spółgłosek, na przykład shichrer, uwolnić, wyzwolić. Ale o tym później, jeszcze w tej lekcji. Na górze mamy czasownik achal, czyli jeść. Czasowniki podawane są w trzeciej osobie liczby pojedynczej w formie perfektum, co współcześnie tłumaczy się jako czas przeszły. A zatem achal oznacza jadł, zjadł. Bezokolicznik brzmi leechol, jeść. I tutaj mamy pełną odmianę czasownika achal albo leechol, jeśli będziemy tutaj mówić o bezokoliczniku. Zobaczcie, na górze jest czas teraźniejszy. Mamy, to jest imiesłów, tak? Czyli w starohebrajskim imiesłów. Ochel, jem. I to na przykład tak, tak używa się tej formy, kiedy mówię, używam pierwszej osoby liczby pojedynczej, ale tylko rodzaj męski, czyli ja jem, ale kobieta powie ani ochelet, to powie kobieta.
Ata ochel, ty mężczyzno ochel, jesz, ale at ochelet, ty kobieto jesz, prawda? Hu, czyli on, ochel, je, hi ochelet, bo wiemy, że hi po hebrajsku to ona, po angielsku he to mężczyzna oczywiście. I tutaj można sobie tutaj zatrzymać w tym miejscu i przeanalizować po kolei. My się tym jeszcze szczegółowo będziemy zajmować. Teraz tylko chciałem pokazać właśnie, jak dużo jest tutaj form. I teraz zobaczcie, mamy tutaj jeszcze raz ten rdzeń, tak? Alef, Chaf, Lamed. I tu zabrakło kropki mi, przepraszam. I tutaj mamy takie formy. I co te formy mogą oznaczać? Przypatrzmy się temu. Zobaczcie, poszukajmy. Pierwsza tutaj forma jest, przeczytam ją, achlu. I szukamy, gdzie to, yy, gdzie to występuje, tak? Widzimy, tutaj jest achlu, czyli o, one albo oni yy, jedli. Jak zobaczmy tutaj też w, ty, w tym poprzednim właśnie, mamy tutaj czas, poszukamy czasu przeszłego, past tense, tak? Trzecia osoba, achlu, oni jedli, bez rozróżnienia na męskie, żeńskie. Dalej mamy ochlim, jedzą, ale kto je, tak? My jemy, anachnu ochlim, my jemy, a tem wy, mężczyźni, ochlim, jecie, bo kobiety byłyby ochlot. I jeszcze hem, oni jedzą, mężczyźni ochlim, albo mężczyźni kobiety, prawda? To tak jak w języku polskim. Jeśli jest mieszane, to wówczas zdominowane jest przez rodzaj męski. Teraz mamy tutaj na początku, bo tutaj zobaczcie, ten rdzeń, on się w każdej formie czasownika powtarza. To jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć, że w każdej formie, czy to będzie taki czas, czy inny, ten rdzeń się powtarza. Celowo zaznaczyłem na czerwono, a na niebiesko dodałem tutaj inne litery. I zobaczcie, poszukamy, mamy tochal. Tutaj jest, widzicie, ata tochal, czyli ty będziesz jadł i jeszcze, uwaga, tochal, ona będzie jadła, a więc taka sama jest forma w czasie przyszłym czasownika. Drugi, druga osoba rodzaj męski i trzecia osoba rodzaj żeński. Wreszcie mamy nochal, tak? Zobaczcie, gdzie jest nochal. Anachnu nochal, my będziemy jedli. I przejdźmy teraz do, do świecznika. Jak widzicie, mamy tutaj siedem, siedem ramion, tak? W siedmiu miejscach można zapalić świecę i mamy siedem templates, czyli binyanim czasowników. Na przykładzie czasownika paal. Sam czasownik paal oznacza funkcjonować, działać, ale tutaj on po prostu służy jako wzór, jako model. W ogóle w języku hebrajskim używa się tego czasownika jako model do tłumaczenia gramatyki właśnie ty, między innymi tych binyanim.
Więc mamy takie nazwy: Paal, Piel, Hifil, Hitpael, Hufal i Pual i Nifal. Trzy z nich są w stronie czynnej, trzy w stronie biernej, jeden w stronie zwrotnej, chociaż to jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Zobaczcie. Paal i Nifal odpowiednio w stronie czynnej i biernej mają formę prostą, podstawowe takie proste znaczenie. Piel intensywne, podobnie Pual w stronie biernej, w stronie czynnej Hifil, a w stronie biernej Hufal mają przyczynowe, kauzatywne znaczenie i Hitpael zwrotne, kooperatywne. Troszkę przyjrzyjmy się czasownikowi kataw, czyli pisać. Znowu kropki tutaj nie dałem przy bet, czyli haf, taf i wet, bet, czyli mamy tutaj rdzeń, te trzy czasowniki. I tutaj ściąga, jak widzicie. Więc przyjrzyjmy się. Kataw, on napisał. Kataw, on napisał. Teraz, i to był oczywiście paal. Teraz w P L-u, tak? Kitew. On wygrawerował, wyrył, a więc widzicie tutaj to intensywne znaczenie. Już nie napisał, ale wyrył. Coś zrobił, czego coś to mocniej, mocniej to wykonał tą czynność. Teraz mamy yy, hifil, hiktif. Podyktował. Podyktował, a więc zobaczcie kauzatywne znaczenie. Tak? Następnie mamy hitkatew. On korespondował. To jest ta strona zwrotna kooperatywna, ponieważ korespondowanie z kimś yy, wymaga dwóch osób, co najmniej, tak, dwóch stron, a więc on nie tylko pisał listy, ale też je otrzymywał. I to jest to znaczenie kooperatywne. To jest ta idea. Następnie mamy hufal i tu mamy huktaw, tak, huchtaw. O, jemu podyktowano, tak, podyktowano mu. Dalej mamy y, pual, mamy kutaw, czyli to zostało wygrawerowane, wyryte. I wreszcie nichtaw, to zostało napisane, tak, strona bierna, bo to była intensywna. Kutaw, tak, kutaw była to intensywne znaczenie, czyli zostało to wygrawerowane, wyryte, czyli w stronie biernej. I nichtaw, czyli zostało to napisane. Należy zaznaczyć, że wiele czasowników występuje tylko w dwóch lub trzech binianach. W przypadku zaś czasownika wyrażającego ideę pisania kataw, szósty binian kutaw zostało wyryte, ma charakter czysto teoretyczny w celach dydaktycznych. W rzeczywistości bowiem czasownik ten w tym binianie w języku hebrajskim nie występuje, ale jak widzicie spokojnie mógłby występować.
No i zobaczcie, nifal, tak? Mamy tutaj nifal, mamy tutaj na początku ten, tutaj jest rdzeń i na początku jest nun, tak? Nifal i zobaczcie, co znaczy nifal. Mamy tutaj działać, funkcjonować i to jest czas przyszły, czyli my będziemy funkcjonować, my będziemy działać. A więc nie zawsze, zobaczcie, tutaj nifal oznaczało nam po prostu co? Proste znaczenie stronę bierną, a tutaj oznacza to czas przyszły. A więc yy, i tutaj na przykładzie czasownika yy, lamat, zobaczcie, ten sam rdzeń, lamat, ale tutaj jest, jest nifal, a tutaj jest paal. Zobaczcie, tutaj być nauczanym, wykładanym, a tutaj uczyć się, studiować. Możecie się nauczyć przy okazji odmiany tych czasowników, bo tutaj wystarczy zatrzymać sobie prezentację, ale jakie są z tego konkluzje? Otóż zobaczcie, że tutaj mamy nilmat, czyli co? My będziemy się uczyć, tak, nilmat, a tutaj nun jest na początku każdej, każdej tutaj formy, tak, nilmat, nilmedet, czyli, czyli będziemy, będziemy nauczani, tak, znaczy jesteśmy nauczani. Yy, tutaj mamy właśnie w tej formie w czasie teraźniejszym nun na początku, a więc to nun nie zawsze musi oznaczać nifal, może oznaczać po prostu czas przyszły w liczbie, w liczbie mnogiej, tak, my, w pierwszej osobie liczby mnogiej. Czasowniki z rdzeniem cztero, czteroliterowym występują tylko w trzech binianach, tak? Yy, są to hitpael, pual oraz piel. Chcąc prawidłowo odmienić czasownik oraz ustalić, do którego binianu szablonu należy, musimy ustalić, które litery napotkane w danej formie należą do szoresz, czyli do rdzenia. Popatrzcie, tu mamy piel, pual i hitpael. I na przykładzie czasownika Gilgel, Gulgal i Hidgalgel. Ogólnie
Gamlamet gamlamet.
zawiera sobie ideę toczenia. Tak? Galgal to jest też koło. I tutaj zaznaczyłem na, na czerwono, zobaczcie, gimel z i, tutaj jest u, a tutaj mamy hej i taf. Jeśli pod pierwszą literą będzie samogłoska i, jest to binian P L. Tak? W przypadku samogłoski u mamy pual, z kolei prefiks hej taf daje nam hitpael, więc w taki sposób rozpoznajemy, jak odmienić te czasowniki. To daraba, czyli bardzo dziękuję.